Hej, cześć, z przej strony Filiposyty. Dzisiaj będziemy oglądać kolejnego nowego Brotalka. Chociaż muszę jeszcze czekać. Bo tak czekanie są nudne. No. Co się dzieje? Jak to już wkrótce? Czekaj. Trzy, 13 listopad o 17. No to to już teraz. Czekajcie, kto jest go... To jeszcze minutę, okej, okay, rozumiem. To już rozumiem. Tu mam czekać minutę? Dobra. Sprawdźmy co to za postać. Ale co w ogóle co to jest... Klubu Louchen? and czyli i? I co? Bo trochę mi kojarzy na klub Laucha, bo wygląda na to, że to jest walka o tego skina do Jessie. Pamiętam to? Tam e, włamywaczka Jessie na pewno. Tą skinkę w e, poprzednim moim odcinku. Pamiętam, że. Napiszcie komentarze. Że... Czekajcie, przepraszam, bo ja nie chcę już gadać, i przedłużać, przedłużać. Czekajcie, tam znak zapytania tego za tym. Jeszcze wygląda na, na ptaka. A na górze chyba na przypaczkę do toalety. Dobra, no, tu będzie robot, ptak, tak myślę. Dobra, 2021. To chyba się zaczyna. Dobra. Let's go. No zaczynacie ten brotak? Już jest 17. E, minutę. Czekamy. Czekaj coś napiszę. No to widzowie. Jestem. Jestem. Fajny. Fajny. Tak. Tak na... Dobra, troszeczkę chciał ustawić. E, pauzę. Dobra. Gotowi 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobra. Damy łapki w górę na tym odcinku. Winter, jest zima. Co się dzieje? Cześć Frank. Dani i jak się nazywa? Paula, tak. Jaka mi jaka znów misja? O co chodzi? Co jest? Co się dzieje? Co teraz? Co się dzieje? Jo! Ja...

Okay, ok, muszę po, przy, e, już nie gadać. Ok, sprawdźmy, co to jest. Po co e, liga mocy podobny? What? Co to jest? Trochę nie rozumiem. Chcę po, po, zobaczyć nową postać. Imporant. A co to znaczy z Co to? So stay loyal to your club if you wanna excel. Then we move to the, the actual game. Plan. Okay. You will compete on three days Wednesday, Friday and Sunday. With group countries in Co? the exact time to on where you are. But each day is 24 hours long for everyone. Each of these days you have two options on how to play. You can play standard matches, which are played best of one. One game mode and one map to prawie jak ten. Tickets. <noise> <Bilety> powracają. powracają! <noise> tak! Powrót, Wraca to! Jak lubicie tikety, dajcie łapkę w górę. Yes! Co will so... What?

a small advantage over the competition. Golden tickets are available for purchase either by spending gems or star points. Star points, yeah, na pewno. At the end of each day, clubs will be ranked based on the total amount of club trophies accumulated by all players in the club. You can also watch these programs and see where you stand compared to the other clubs in your league. Based on the final ranking, each club receives club points. So, okay. from to points The weekly season ends every Monday. When all clubs in the league The ranking determines if a club gets promoted or demoted, as well as yes. club, yes, club yes, coins. In the level of <laughs> o co to, to chodzi. New club then, the rank, as well as your level of club coins can be used at any time to purchase exclusive skins like potato squeak. Jezu, skin do tego do squeaka, ale brzydko to wygląda. Moldy Mike, Chicken skin do Maika. Chicken Rico. Aha, dobra, to to jest skin, Doriko. To jest skin, nie zadymiasz. O, jaki będą skin e, srebrne albo złote. Sprawdźmy, co to będzie. Paga? Czekaj, chyba nie będą.

You are still unlocking gadgets at za... least. powers at level 9. But getting a star power won't give you the purely cosmetic level 10 anymore. No, it's a a Each new power level unlocks one gear slot. Once you unlock power level 10, for your first brawler, you will also unlock gears. The first one is on the house. Coś mi to kojarzy te gadżety jakieś, nie znaczy te maszyny, też wygląda na starego z 2017 roku z Brawl bo to kojarzy mi, kojarzy mi to, naprawdę, kojarzy. To dziecki kind do of Squeaka, do Rico i do Majka. Gear Strap? Scrap. Okay. <śmany> jeszcze... I będzie jeszcze do loli. Sprawdźmy do loli. Ale <śmany> to fajnie wygląda. Skoro tym Brawl nie będzie nowego zadymierza. Otóż nic wygląda. 11! CO JEST? CO JEST? Jest jednorazowo mo MOC, na Co jest? Oto. can also To okay. Czy będziesz bardziej... że the first These are the two things we really wanted to put out there for you. So, so we we'll so, so. only release them together. Love so. League will give you a lot more rewards and freedom on how to upgrade your brawlers. And Gears will give experienced players a new layer of strategy and make progression more valuable and meaningful again. And this is just the beginning. So. In 2022, we are planning to add more features to clubs and make them even more impactful for you. And we already have a bunch of cool ideas in the draw. The world finals are coming from November 26th to 28th. So here are some very important notes if you wanna watch the show, get rewards. Oh and you too pumion Cat for free. First, subscribe to our eSport channel. The link is in the description below. All information will be posted there a week before the show. By watching the actual show live, you have better chances to win more rewards. But you can still submit predictions before the show and before each game day. Good luck with your predictions. Now keep in mind. Power levels and gears will be available once the update arrives. And the first season of Club League starts on Wednesday, November 24th. So what are you waiting for? Go out there, find the best numbers for your club, and see you again in December for our holiday Sub. Check. Okay. Dobra, niech będzie. A jest polski? Nie. Tak, angielski znalazłem. Dobra, tam piszą na czatach. Pominę to i. Dobra, gadają. Powodzenia. Power levels and gears will be available once the update arrives, and the first season of Club League starts on Wednesday, November 24th. So, what are you waiting for? Go out there, find the best members for your club, and see you again in December 4th. you for the update. good Bye. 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 Someone keeps stealing. Yes. <laughs>

Ciągle się nastąpi. Ej, to już koniec. Ej, to już koniec. No okej. Okay. No to. Tak był mój odcinek. Jeśli Wam się spodobało, e, mój odcinek, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. I, e, i poczekajcie na. Ten update z tym uh, klub laucze. I muszę już żegnać. Cześć!